No cześć, Jano.
Piotr?
Właśnie miałem do ciebie zadzwonić.
Piotrze, kompletnie nie mogę zrozumieć, jak mogłeś zrobić coś tak ohydnego.
Kiedy zbliżysz się do bab zbyt blisko, możesz się zakochać.
Kocham cię, wiesz?
Tak.
A kiedy się zakochujesz,
Jestem idiotą.
To one cię porzucają.
To mu odpierdoliło w starym, dobrym stylu. Czy koteczek przypadkiem nie jest lesbijką?
Nie jestem.
Ty jesteś homoseksualistą!
Uwielbiam małych chłopców.
Słucham?
Archaiczna kosa zastępuje kosiarkę.
Zaatakowałem z zaskoczenia, jak partyzant. Nas zawsze było dziwnie.
Wisi, powiewa mi się jak widzę twoje ślady na
Nie śpicie,
Nie przerywaj mi!
Ale ja ci nie przy...
Widziałam.